Heavy metal.
Magia i muzyka są bardzo podobne. W obu przypadkach trzeba ciągle ćwiczyć, trzeba też stale dążyć do ideału. Chociaż to niełatwe. Zwłaszcza gdy tych, których kochasz, nie ma przy tobie. Crystal Colidum!
Crystal Terra!
Obrona? Crystal Flecto! Huh? Teraz unik! A! Oh. Ha! Crystal Vito! O! O! Crystal Vito! O! O! Moi rodzice!
Ech. Może zrób sobie przerwę.
Nie, Talia. Dam radę.
Nie wątpię w to, ale zdaje się, że zaczęłaś myśleć o czymś innym.
Przepraszam, to przez ten konkurs talentów, na którym dzisiaj śpiewamy. Będą wszyscy rodzice. I tak bym chciała...
Żeby twoi rodzice też tam byli?
Tak.
Hmm. Ty się lepiej nie odzywaj, Mephisto.
Niech ci będzie.
Panie!
To coś ważnego? Jeśli chcecie rozmawiać o czymś innym niż to, nie jestem zainteresowany. Jak to jest, że do tej pory nie przynieśliście mi ani jednego klejnotu?
Wasza majestatyczna oschłość! Bo żadnego nie znaleźliśmy, zupełnie jakby zapadło się pod ziemię. Au!
Przestań wreszcie bredzić!
<clears throat> Chodzi o to, że księżniczki nam nie zabierają. Czysta magia! Jak tylko... Jak tylko komuś pomogą. Hmm.
Dam wam więc jedną, ostatnią szansę i nie dajcie się więcej wykiwać.
Hmm.
On dał nam ostatnie ostrzeżenie, a ty się nie wiadomo dlaczego cieszysz.
Bo wiem coś, czego ty nie wiesz. Hmm.
Okej, dziewczyny, skończyłam. Przepraszam, że czekałyście. <laughs> Możemy iść do... Wow, niesamowite! Możecie to podtrzymać?
Biedny Amaru. <laughs> Nie ma za co.
O, przepraszam, ja... O?
O.
Zak? Zak Brady? Co ty tutaj robisz?
O, cześć Iris. Chciałem kupić t-shirt na dzisiejszy konkurs talentów.
Wow, nie wiedziałam, że ty też występujesz.
Gram na gitarze elektrycznej. Specjalnie się tym nie chwalę, bo moi rodzice tego nie kupują.
Założę się, że jak cię dziś usłyszą, zmienią zdanie.
Nie, nie przyjdą. Nawet im o tym nie powiedziałem.
Huh?
Hej, podobno wy występujecie jako gwiazdy.
Tak, organizatorzy nas zaprosili. Mamy być inspiracją dla młodszych. Hej, twoi rodzice na pewno chcieliby cię usłyszeć.
Nie znasz moich rodziców. Muszę lecieć.
Huh? Ktoś potrzebuje pomocy.
To Zak, zgadza się?
To, że nasi rodzice nie mogą przyjść, nie znaczy, że inni rodzice nie powinni tam być.
Nareszcie znalazłam!
No. O.
Chciałam to mieć przez całe moje ziemskie życie!
Hmm.
Eee, co to jest?
To wykrywacz metali.
O, serio? Pomyślcie, ile wspaniałych metali możemy wykryć!
<laughs>